Nie zniknąć, jak że w nim cudownie jest. Ludzie pływać w jednym oceanie, nie ma żadnych z nich. Ja, o! Wystarczy, kropla. Biało chłodem. Trzeba poczekać około 4,5 minuty. Pomóc Ci? E, nie dzięki, Panuje nad wszystkim. Dla szóstki sok pomarańczowy i ananasowy, mus z mango i shake bananowy z łamaną słonką. Emma, cieszę się, że Cię zatrudniłem. Nie miałem przekonania do Twoich pomysłów. Alfabetycznego ułożenia owoców? Nie i ustawienia soków według kolorów, ale to się sprawdza. Znam się na organizacji. Słuchaj, jadę na weekend na konferencję poświęconą żywieniu na lodowcach i chciałbym, żebyś zajęła się kafejką. Nie za duża odpowiedzialność dla Ciebie? Nie, nie, kocham odpowiedzialność. Dobrze, świetnie. A gdybyś potrzebowała wziąć kogoś do pomocy? Spokojnie, nie poradzę sobie sama. Nie zawiodę, przyrzekam. Jestem spłukana do dna. Nie mam kasy na bilety na koncert dzikich robotów. To czemu nie znajdziesz pracy jak Emma? Eee, to ma poważną warię. Właśnie pracy. Hej dziewczyny! Stoi przed wami świeżo mianowany menadżer kafejki. Na cały weekend. W samą porę. Riki płacze, że nie ma na bilety na koncert dzikich robotów. Eee, naprawdę ich lubisz? Słuchaj. Skoro jesteś menadżerką, to mogłabyś dać Riki pracę w kafejce. A... Nie wiem. Myślę, że Wilfred by się na to nie zgodził. Wybaczaj. Nic nie szkodzi. Chyba nie bardzo nadaje się do takiej pracy. Jak mogłaś tak się zachować? Jeśli to nasza przyjaciółka, czemu jej? Ta praca jest dla mnie bardzo ważna. Nie zatrudnię kogoś takiego jak ręki. Wiesz, jaka jest. Ona tego potrzebuje. Dlaczego nie dasz jej szans? Wiesz co? Emma cię zatrudniła. Serio? E, tak. Witaj na pokładzie. Dzięki. Fajnie. Mogę Ci już podać grafik. Zapisz go lepiej. Zaczynamy dokładnie o 7.25 i do otwarcia o 8.00 odbieramy dostawy. Będę o 7.30. 25. Tak właśnie. Część Szefowa! 6 minut i 10 sekund spóźnienia. Czy w związku z tym mam iść za kary do kąta, czy weź się do pracy? <śmienny> <śmienny> Ну что,